Dobra, dzisiaj będziemy oceniać picie. Takie cztery move, ale nie mogę ich pić. Babcia mi trochę, trochę dała. Osi, osi też nie mogę pić. Babcia mi trochę dała. Ale nie, i tak nie mogę ich całych wypić, bo dostanę karę. <clears throat> Dobra. Będziemy... Nie wiem, co robić, ale oceniać od jednego do dziesięciu picia. Dobra, otwieramy teraz Oshi czy cztery Move. Siostra, na co głosujesz?
Oszy najpierw.
Zmarnuje się. No dobra, Oshi. Um, otworzyłem.
Jak to oceniasz? Od jeden do dziesięciu?
siedem i pół na dziesięć. To teraz moja siostra. Próbuj. Teraz otwieramy cztery Move.
Dla mnie siedem i siedem na dziesięć.
A ja siedem i pół. Dobra.
Wolę już to niebieskie.
Cztery Move ty się nie próbowałaś, to jest energia.
Ale oszy niebieskie wolę.
<laughs> To nie jest Oshi.
To jest oszy niebieskie.
A.
Ja wolę oszy niebieskie właśnie. No i ile oceniasz?
dziesięć na dziesięć. Siostra, to jest dobre.
dziesięć na dziesięć.
Dobra, w kolejnym odcinku będziemy otwierać Ło, Piccolo.
Powiedz, jaki smak.
No, brzoskwiniowy. Tak, brzoskwiniowy, pech to po angielsku brzoskwinia. Ale to w następnym odcinku. Jeżeli, jeżeli mnie zaskrub... Zas... No takie subskrypcje, bo inaczej nie otwieram tego i...
Pliska, zróbcie mu subskrypcję.
Proszę. Będę wdzięczny, będę bardzo wdzięczny.
Mo, może?
A tak to nie otworzymy Piccolo. A nie pokażemy, jakie mamy zestawy.
No. Ale Maciek, może ja ci